Berlin Metro, witamy. Zameldowani w hotelu i od razu kebabi.
Kebab. Gemüse.
Gemüse.
Berlin nas przywitał deszczykiem, więc musieliśmy się wpakować do środka i czekamy na nasze kebaby.
Ale na szczęście sam kebab znajdował się ze 100 metrów od przystanku. Gosia ma ze sobą dobry uczynek, przeprowadziła starszą panią przez dwie ulice.
Ale nie byłam pewna, czy ona nie chce mnie okraść.
Nie <laughs> wiedzieliśmy, czy chce nas okraść, czy co, ale złapała Gosię pod pachę i zaczęła z nami po prostu iść. Byliśmy dwie pozycje, czekamy, udało nam się usiąść jak zawsze na farcie.
No, ale klimacik tutaj jest fajny.
Klimacik spoko, ale chyba specjalnie taki, żeby długo tu nie posiedzieć. Strasznie głośno krzyczą. Do każdego mówią w ich języku. Nie ma numeru, nie dam rady już.
Wytrzymaj jeszcze chwilę.
Mój brzuszek jest już głodny. Mogę prosić szybko. Proszę szybko. Rozumiemy troszkę klimat, czemu tu panuje taki luźny.
Jest, biegnij.
Zaraz wytłumaczę. Mamy to! Kurczaczki! Kebabi, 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 kebabi. Ale jeszcze rozumiemy ten luźny klimacik, bo tutaj znajduje się
Zaplecze.
pomieszczenie na naczynia, gdzie zostawiacie tacki. Przed chwilą pan to otworzył i mimo, że jesteśmy w Berlinie, buchnęło Amsterdamem. <laughs> Rozumiesz, o co chodzi? No i co? Jak się nazywają one?
Gemüse.
Tak, wzięliśmy dwie klasyczne pozycje. Sosik mieszany, mięso z tego co widzę jest tylko chickenek. Dobra, przechodzimy do testowanka. Dobra, wgryzamy się w pierwszy bajs. Niesamowite. Ja już serio od pierwszego gryzu już czuję fenomen tych kebabów. Nie wiem jeszcze, o co w tym chodzi, ale czuję to. Co sądzisz po pierwszym gryzie?
Słone. No i świeże warzywka. Cytrynkę czuć dobrze. Pyszna bułeczka.
O.
To jesz to? Shit. Po konsumpcji chyba w pełni rozumiem zachwyt tym kebabem, bo jest
Chociaż ja bym następnym razem wzięła bez ostrego.
bez ostrego. Ja nie czułem tutaj jakiejś dużej ostrości.
Ale on był taki słodki. I trochę mnie mdlił. Ale dobry.
Wiesz co, oni posypywali jeszcze na koniec jakąś przyprawą na górę i wydawało mi się, że to słone takie było delikatnie ostrawe. No ale dobra, kebab naprawdę najlepszy, jaki jadłem chyba na razie. Tak, bułka i ta słoność. Ja lubię bardzo słone rzeczy, więc mi to odpowiadało. Ale w kolejce bardzo dużo Polaków. Mimo że mówiłem po angielsku, to odchodząc od zamówienia usłyszałem smacznego. Nie powiedziałem ani słowa po polsku, mój akcent chyba mówi za mnie. Czas na kawulca. I potem wytłumaczę, co robimy w Berlinie. Tu jest czerwone. A co robimy w Berlinie? No was obchodzi. Żartowałem. W Berlinie jesteśmy przejazdem. Mamy tutaj tak naprawdę półtora dnia, więc jeśli chodzi o atrakcje, za dużo nie zobaczymy i też wam nie pokażemy. Zapewne wrócimy tutaj, jak będzie troszkę lepsza pogoda do tego. Ale mamy półtora dnia na zjedzenie kilku dobrych i ciekawych rzeczy. Byliśmy już na kebabie. Mamy jeszcze bardzo dobrą śniadaniownię, w której już kiedyś byliśmy, ale jest tam dużo do skosztowania, więc na pewno wybierzemy się jutro rano. A obiad i kolacja zobaczymy, co nam czas pokaże i internet. Dobrze, zamówiliśmy nasze śniadanko, więcej o nim opowiemy później. Na razie dostaliśmy czekadełka, czyli trzy bułeczki, jedną z ziarenkami wszystkich rodzajów, drugą z rozmarynem, jedną sezamową, masełko.
Z rozmarynem chyba. Jajeczka.
Sobie zamówiłem burgera śniadaniowego z domowymi fryteczkami, one są w formie takich ziemniaczków. Do tego dwa americano i śniadanko, sosik barbecue i majonezowy jakiś. I jeszcze jako deser domówiliśmy trzecie śniadanko, pancake'i pistacjowe.
Smaczny?
Ale pierwszy raz się spotykam w śniadaniowym burgerze, że było mięso. Było taki normalny burger. Taki brunchowo-śniadaniowy.
Brunchowy, no. To takie drugie śniadanko.
Pierwsze danie zjedzone. Sam burger bez szału. Według mnie. Mięsko miękkie, średnio wysmażone. Fajnie, bo było już pokryte serem dookoła. Najlepsza była bułka, reszta jakaś taka po prostu była. Kartofelki też nic specjalnego, ale przechodzimy do deseru. Także burgerka może bym nie zamówił po raz drugi. Dobra, my już po śniadaniu. Byliśmy tutaj 2 lata temu i jakoś lepiej to zapamiętałem, szczerze powiedziawszy. Ja zamówiłem sobie burgerka śniadaniowo-brunchowego.
Miałam taki zestaw śniadaniowy z bułeczkami, pastami, warzywkami, humusem. Takie proste rzeczy. Ale wydaje mi się, że chyba przez te 2 lata już jedliśmy w innych <laughs> dobrych miejscach, na przykład u nas w Katowicach jest parę takich miejsc, gdzie wydaje nam się, że jest chyba troszeczkę lepiej, smaczniej, że to pieczywo jest troszeczkę lepsze, takie wypieszczone. Tutaj jest tak, wszyscy mają to samo praktycznie i
Tak, no wtedy zrobiło na nas wrażenie. Dzisiaj jakoś średnio wzięliśmy sobie 3 pozycje. Gosia, tak jak mówiła, warzywa, jajka po turecku, hummus, cacyki i tego typu rzeczy. I to takie po prostu normalne. Nie było jakieś złe, ale też nie było wyśmienite. Ja sobie wziąłem brunchowo-śniadaniowego burgera. Burger jak burger w sumie. Jedyne, co mi się podobało akurat, to bułka. Bułka była bardzo miękka, oni tu mają piekarnię też na miejscu, więc wypiekają sobie te rzeczy na bieżąco. Była mięciutka taka pufka, że tak powiem. I dobrałem sobie dodatkowy ser. I nie był tutaj podany w formie plasterka na mięsie, tylko jakby te mięso miało taką serową panierkę dookoła. I to było spoko, a reszta jakoś mnie nie urzekła, więc tej pozycji raczej bym tutaj już nie powtórzył. Jako trzecie śniadanko na deser dobraliśmy sobie pancake'i, bo braliśmy to również jak byliśmy tutaj ostatnio. Wtedy to zrobiło na nas mega wrażenie, też to gdzieś widzieliśmy chyba na necie. I dobraliśmy sobie pozycję małych pancake'ów, znaczy w sumie małych, wtedy były małe, teraz zmienili, mają tylko małe w ofercie, duży chyba nikt nie przejadał. Z polewą pistacjową. W środku pancake'i miało dziurkę i była rozpuszczona płynna biała czekolada, posypane tam cukrem, pudrem i jakimiś dodatkami. Pancake'i, no to bym powtórzył. To powtórzyłem drugi raz i powtórzyłbym jeszcze raz. Burger i śniadanko Gosi raczej nie.
Ale knajpa sama w sobie ma jakąś tam renomę, więc dlatego jest na pewno cały czas kolejka i pełny lokal.
Ale jednak to polski chlebek, to polski chlebek. Na zakwasie Niemcy nie mają takiego chlebka. Zamówiłam to śniadanie. W opisie było, że jest koszyk chlebka. Były 3 bułki. I się pytam,
Znaczy u nas by to były kajzerki. <laughs>
no, się pytam pani, czy to jest ten chleb. Ona mówi, no tak. A ja mówię, no ale miał być chleb. No ale są bułki. Więc oni nie mają chyba takiego dobrego chleba jak my. No u nas ten chleb robi jednak dużą robotę i w smaku, i takiego, nie wiem.
Także doceniajcie polskie pieczywko. Za granicą tego nie uraczycie. Także śniadanie za nami. Nie wiem, czy zdążymy zjeść jeszcze jakieś dwie pozycje dzisiaj, ale jakąś jedną jeszcze na pewno. Widzimy się z kolejnej miejscówy. Fury odblokowane, przestało padać. Gdzie idziemy?
Currywurst. Jeść.
Co on gada, gościu? Być w Niemcach i nie zjeść currywursta?
Prawdziwą parówę.
Nigdy nie jadłem, spróbujemy zatem. O, Nike, Foot Locker. Uuu, tak? Co? Jakaś biała parówa to jest, tak?
Jest taka kiełbaska.
Oblana keczupem i posypana żółtym curry. Biznes życia? 3 euraski, jedna taka, myślę, średnia sztuka. No, jest to dobre. Jest to smaczne, ale no, jest to po prostu parówka z curry i keczupem. No nic, niczym się nie różni.
Ale mogłoby być gorsze.
Mogło być gorsze, to też racja. Trzeba patrzeć w dwie strony zawsze. Nic specjalnego, ale odhaczone. Ciekawostka, jak jesteście w Berlinie i chcecie zjeść ten kebab, który jedliśmy, Rujama. Jedliśmy w niedzielę o 12? O 14. Koło 14 było full ludzi, jest teraz poniedziałek, godzina 17, a w lokalu pusto. Także poniedziałek 19, może widać dwie osoby przez szyber. Jeśli chcecie spróbować, polecamy w poniedziałki. Albo po prostu w tygodniu. Chyba że jesteście tylko na weekend, to niestety się wystoicie w kolejce.
Ostatni posiłek w Berlinie. Pada makaronik Wen Cheng. Taki gruby, tłusty, smaczny, miejmy nadzieję, makaron. Spicy, Asian spicy. Jeśli ktoś chce bardzo ostre, można jeszcze poprosić obsługę. Ja wezmę sobie Biang Biang Lamb and Cumin.
No to my zamówiliśmy sobie taki makaron Biang Biang i Wencheng. One są podobno takie same, tylko różnią się troszeczkę smakiem. Ten sam makaron. Jeden jest bardziej ostry, drugi jest bardziej delikatny. Ja wzięłam sobie z wołowinką, a Adaś sobie wziął z jagnięciną i kuminem.
Tak. Ja wziąłem ten bardziej ostry, a Gosia ten bardziej delikatny.
No. Będziemy porównywać z tym, co będziemy jeść niedługo.
Którym... Gdzie? Nie powiesz?
Nie powiem.
Jagnięcinka bardzo delikatna. Zamówiliśmy i chyba czekaliśmy maksymalnie 2 minuty. I już mamy podane do stołu. Moje mi smakuje akurat, ale makaron mi się wydaje delikatnie rozgotowany. Znaczy nie jest taki al dente, jest bardzo taki płynny. Mam ten poziom ostrości z jedną papryczką i w ogóle tak naprawdę nie czuję ostrości. Jestem ciekaw, jak smakuje ten Asian Spicy. Gość jest właśnie taki rosołowaty, bardziej taki śliski, jakby to powiedzieć.
Mhm. Myślałam, że będzie ostrzejszy. Ale jest bardzo smaczny. Ale jest taki jakby w rosołku trochę. Mięsko jest też takie jakby wyciągnięte z rosołku. Mięciutkie, rozpadające się. Ale bardziej sobie wyobrażałam takie jak twój smak.
Po makaroniku dostaliśmy jeszcze ciasteczka z wróżbami. Co mówiła twoja?
Szykuje się jakiś niezręczny moment i mam się na to przygotować.
Tak, szykuje się niezręczny moment, a ja? Nice.
Bald znaczy, że łysy?
Wiadomo. Takie wróżby to ja szanuję.